Próbujemy zrobić z tego arcydzieło. <laughs> Karamba.
Robimy hangarki.
<laughs> Karamba.
Nie będą mi się belątać już w samochodzie, jak będę wsiadać.
No. Jedziemy tym koksem.
Drugi byłby, ale nie wiem, czy namówię.
No.
O!
Mam takiego.
Pokaż.
Ale ja mówię wam.
My teraz będziemy wszystkie bryloczki przerabiać na hangarki sobie. Normalnie każde.
Pokaż, czy jest ciężki?
No jest taki fajny nawet.
I ja ją przerobię.
Kupił
No to musisz kupić, no. Ryby, ryby, ryby. Tym razem nie ryby, tym razem hangerki. <laughs> Karamba. Tu się tworzy historia. <laughs>
A którego najbardziej ci się podoba?
Ja biorę te dwa po lewej, po prawej.